Ahoj! To stacja Praga, czyli Ewelina i Misiek. Jesteśmy dzisiaj na Malostrańskim Náměstí, czyli na placu Malej Strany. Na pewno go doskonale znacie, jeśli byliście w Pradze, bo jest to takie miejsce, z którego się startuje na przykład na zamek, na Hradczany. Za mną tramwaje, którymi najlepiej tutaj dojechać, a obok mnie kościół Świętego Mikołaja. I co? Idziemy do kościoła? Nie idziemy do kościoła, idziemy dzisiaj na wieżę, bo chcielibyśmy Wam pokazać, jak wygląda Praga właśnie z tamtej perspektywy i czy warto wydać kasę na bilet na właśnie tą wieżę. Ale wejście nie znajduje się tutaj. Nie jest to główne wejście do kościoła, tylko zupełnie innej strony. To co? Lecimy. I jesteśmy. Tutaj właśnie jest wejście tak naprawdę na dzwonnicę. To jest dla nas wieża widokowa, ale także przede wszystkim dzwonnica kościoła Świętego Mikołaja. Czynne od 10 do 18 teraz, ale latem jest czynne dłużej, więc sprawdźcie sobie na stronie. Zostawię Wam odnośniki w opisie. Popatrz. To jest... <laughs> A Czesi mają piękny język. Odpočiwadlo. Czyli no, miejsce do odpoczynku z 1755 roku prawdopodobnie. To musimy wypróbować. Po drodze na górę jest także taka wystawa stała, a jest to mieszkanie strażnika wieży. On tutaj mieszkał w ogóle bardzo często z całą rodziną. To pokazuje, jak ludzie w XVIII wieku generalnie żyli z tych najniższych warstw społecznych. Zobaczmy, jak to wyglądało. Mieszkanie strażnika dzieliło się na dwa pomieszczenia. Jedno to czarna kuchnia, czarna od tego dymu, który właściwie pokrywał całe ściany i tam przygotowali swoje posiłki. A druga część to taka część dzienna po prostu. Jeden wspólny pokój dla wszystkich. A tu mamy kolejne mieszkanie do oglądania. Mieszkanie jest maciupeńkie, ale widok jest ekstra.
Ach, to był dobry pomysł. Jesteśmy dopiero na pierwszym piętrze, ale no, widoki są niesamowite. Można przejść wieżę dookoła, więc zobaczymy z każdej strony dokładnie, co widać. Z tej strony widzimy pałac Schwarzenbergów, zaraz obok Strachowski klasztor, a rzut beretem dosłownie dalej Petrzyńska wieża. Dalej mamy kościół z praskim Jezuskiem. Później Czeskie Muzeum Muzyki. W oddali, jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie też kościół na Wyszehradzie. No i oczywiście Narodni Divadlo, które pięknie błyszczy w słońcu, ocieka złotem. Wszędzie są ustawione takie tabliczki, więc możecie sobie oglądać, przeczytać i zobaczyć. Czyli teatr był, mamy Żiżkowską wieżę, mamy most Karola, widzimy Stare Miasto i ratusz. Później przechodzimy sobie dalej i już mamy Hradczany, mamy tutaj Winnicę, no a na dole Mala Strana. Jesteśmy na górze. Spodziewaliście się pewnie jakiegoś tarasu widokowego, ale nie. To jest zupełnie wyjątkowe miejsce. Dlaczego tak to wygląda? Są okienka z czterech stron. Do czego były wykorzystywane te punkty obserwacyjne, te okienka? Przez Służbę Bezpieczeństwa od lat 60. do podglądania. Dookoła tutaj wszędzie były budynki, są budynki ambasad, więc Służba Bezpieczeństwa przyczajała się przy każdym okienku. Jest ich tutaj cztery z każdej strony. I obserwowała, co tam ciekawego może znaleźć, co tam się dzieje i o czym warto donieść. A tutaj mam takie małe, jak to mówimy, tlaczitko, mały przycisk. Jeszcze go nie przyciskaliśmy. Jest napisane, że wydarzy się jakaś animacja, ale zrobimy to razem. Już?
Malaga 12, Malaga 12, já Kajka 41.
To je demonstrace. To je ono. To je ono. Začínají si moc vyskakovat. Měli by dostávat víc podržce, hajzlové. Shromažďují se proti státu, tady máš. Řveš proti státu, vyslal hned z druhé strany. Šmejde jeden. Zamez by se kurva mělo.
Hele, já musím letět. Slíbil jsem Heleně, že ji vyzvednu na vnitru. To je přes práci.
Tak to pozdravuj.
Jo.
Moc jí to slušelo včera.
Wieża obejrzana od stóp aż po dach. Pora na podsumowania, ale zanim podsumowanie z cenami i z odpowiedzią na pytanie, czy warto wydać tą kasę, to sprawdźcie, czy macie kliknięte subskrypcje, żebyście dostawali wszystkie powiadomienia o naszych nowych filmikach. One się pojawiają na razie nieregularnie, więc warto mieć kliknięty dzwonek, żeby mieć wszystkie powiadomienia. Jeśli Wam się podobało, to prosimy o łapki w górę, a także napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie, cokolwiek. Piszcie, co chcecie. Ja bardzo lubię czytać, pisać, odpisywać i tak dalej. Więc wróćmy do odpowiedzi. Czy warto wejść na wieżę? Ja myślę, że warto. Bilety. Bilety kosztują 150 koron za osobę. Są zniżki dla dzieci, są zniżki dla emerytów. My na przykład mamy kartę roczną, taką litaczkę tak zwaną, kartę na komunikację miejską i na nią też jest zniżka. Jest jeszcze taka fajna opcja na zaoszczędzenie w zwiedzaniu. Przez pierwszą godzinę bilet kosztuje 50%. Sprawdźcie sobie tylko, o której się otwiera wieża, bo tak jak mówię, teraz to jest od 10, a latem, z tego co pamiętam, jest od godziny 9. Wieża mi się bardzo podobała. Po pierwsze, że jest bardzo klimatyczna. Te ściany starego kamienia, po drodze jakieś właśnie takie elementy, które dodają klimatu, drewno, które skrzypi i generalnie dosyć długo się idzie, bo po kolei czekają na nas jeszcze różne atrakcje i wszędzie są napisy po angielsku i po czesku, więc jeśli znacie angielski, to możecie sobie poczytać różne historie. Nie wszystko umieszczaliśmy w filmiku, zostawiliśmy coś dla Was, żebyście mogli też sobie to odkryć. No i ten taras widokowy na tym pierwszym piętrze, nazwijmy to, taki 360 stopni, gdzie możecie sobie wszystko dookoła obejrzeć. Widok na Pragę naprawdę, naprawdę przepiękny. No i super widać rzekę, a to też nie jest tak częste, jeśli chodzi o te wieże widokowe. No i na samej górze bardzo ciekawa historia z tym punktem obserwacyjnym komunistycznej władz. Zresztą wszystko zobaczycie, wszystko widzieliście. Polecamy Wam gorąco. I co? Naschledanou!